Hello, hello, widzowie kochani. Chwileczkę.
Dobra.
Kto tam sobie biega?
Cyk, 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 napakujemy.
Siemandero!
Ej, ej, ty! No, zostaw ty mnie. Ja jeszcze nic nie ukradłem.
<laughs>
To, że wyglądam jak przestępca, to nie znaczy, że jestem przestępcą, no. Dobra. O, jest, mam dziesięć na dziesięć spakowane. Mam nadzieję, że nie ma nigdzie tego policjanta. Rozejrzę się tylko.
No Halik! Zmieniłem się złodzieja.
Ale czemu?
No bo wolałem być złodziejem niż policjantem, bo dostałem informację, że policjanci są głupi.
Tak? A, rozumiem. Dobra, to chodź, ja muszę spieniężyć to, co ukradłem. Poczekaj na mnie, dobra?
No dobrze.
Bo tutaj takie marne pieniądze za te, za te kradzieże są, że ja słyszałem, że gdzieś jest safe.
No ja też tak słyszałem.
To chodź, zobaczymy. No, chodź tutaj, idzie za mną.
No idę, idę.
Chodź, chodź, musimy razem tutaj się przemieszczać.
Żeby, żeby nie było przynajmniej zablokowane, nie?
Dzień dobry. No, widzieliście może safe?
Tutaj jest, tutaj!
O, znalazłeś safe. Dobra, o, widzisz?
Nie zablokowany.
E, tam nie będziemy tam, kurczę, kraść.
Dawaj!
Po...
Bierzemy worki!
No właśnie, trzeba jak kraść to kraść grubo, nie? Ja już mam dziesięć.
O, pa, ubrałem się jak ty.
Poka. Gdzie ty jesteś?
Ubrałem się w ten, ten.
Uuu, powiem ci, że tobie...
O!
Ty wyglądasz lepiej. Dużo lepiej niż ja. Mamy... Patrz, <laughs> jaki gang. Dobra, lecimy, chodź.
Tą czapkę nie biorę, bo już mam czapkę i ona mi po prostu wszystko.
Chodź, wiesz co, jeszcze ci muszę pokazać jedn-, jedną rzecz, którą się opłaca kraść.
Którą? Pokaż.
Chodź, na sam, tylko jest niebezpiecznie, bo trzeba na sam tył sklepu pójść, wiesz? I ciężko jest to wynieść, ale dam radę.
Czekaj, żeby zaraz policja nam tutaj nie zaaresztowała, nie?
No, spoko. Chodź za mną.
No dobra.
Bo ja tak czuję, że ty nie nadążasz. Chodź. Jesteś? Chodź, chodź, chodź.
Ja już, ja już trzy rzeczy żem ukradł.
Patrz. Patrz.
iPady?
iPad, wiesz jakie są drogie iPady? One są tyle warte, jakbyś y, ukradł safe, wiesz? Mniej więcej tyle samo.
Słuchaj, może... Szkoda, że nie da tych komputerów sobie zabrać.
No, komputerów się nie da, no też żałuję, bo one są chyba droższe. Ale cóż.
Dobra, ja już chyba mam wszystko.
A ja nie mam, poczekaj na mnie.
No, dobra, to ja poczekam na ciebie. A nie, jeszcze nie miałem, dobra, jeszcze mi brakuje jednego iPada. Do szczęścia. Dobra, ja już mam. Ile masz?
Siedem.
siedem, osiem. Dawaj jeszcze, z innego stołu tam. O, dziewięć. I dziesięć, dobra, słuchaj. Teraz tak, cichutko. Po, po, powolutku idziemy. Idziesz? Chodź. Chodź, tutaj trzeba tak, o, za, za półkami się chowamy. Dawaj, dawaj. Cyk. Patrz, czy nie ma gdzieś policji, nie? Żebyśmy tylko...
O, o, o!
O nie, policja tam jest, dobra, to trzeba tutaj, tak, cyk. Dawaj teraz.
O kurde.
Cyk, cyk. Dawaj, nadążasz? Już prawie jesteśmy. Już prawie jesteśmy. dziesięć iPadów, stary, dziesięć iPadów.
Dobra, ja też lecę, ja też lecę.
Ile będzie kasy? Ja dziękuję.
Patrz, ile ja!
Tfu, panie, trzysta siedemdziesiąt. trzysta siedemdziesiąt polskich złotych dolarów. Dobra. Gdzie jesteś? Bo ja już się zgubiłem ciebie gdzieś. A tam jesteś, dobra. Come on! Co teraz kradniemy?
Poczekaj, to muszę iść do toalety.
Do toalety? Ja idę aresztować może jakiegoś policjanta po prostu.
Dzień dobry!
Natan? Co ty tu robisz? Dlaczego jesteś policjantem? Przecież miałeś być złodziejem ze mną. Najs- najsłynniejszym złodziejem.
Zaraz... Słuchaj! Trzeba było mnie nie atakować, okej?
Jak atakować? Ja ci chciałem pomóc, zarobić.
Nara!
Co ty tam zarobisz? No, co ty tam zarobisz jako ten kurczę policjant niby? Wypuść mnie! Kim jesteś?
Nie wypuszczę cię!
Czekaj, jakaś Oliwia jest tutaj. Oliwia, wypuść mnie! Dzięki, Oliwia.
Nie tak łatwo, kur...
Przegiąłeś, chłopie. Przegiąłeś.
Ty przegiąłeś!
Da się, da się... Z... Nie da się zastrzelić siebie, jak mnie niesiesz. <laughs>
Ała! Policjanta tak bić!
Oła! <laughs> Kurde. Czemu jestem z tobą w więzieniu?
No bo mnie...
O!
Oliwia! Oliwia mnie uderzyła!
Oliwia cię uderzyła. Dobra.
Ała, to będzie nasza bitka!
<laughs>
Chciałem wrócić do bycia złodziejem. Wiesz?
Dobra, to chodź ci pokażę.
Okej.
No, patrz na mnie, ale nie przez się. O tak, stój, stój. Dobra, i patrz teraz, co ja robię. Ręce do góry! Ręce do góry, proszę wszystkie pieniądze. <laughs> Patrz.
Widziałeś?
Ja wszystkie zbieram.
Easy money. O kurde, patrz. Wywaliło mnie z mapy.
Ja też! Mnie też wywaliło.
Ktoś musiał to widzieć. <laughs> Na bank to...
Może być, może być policjantem.
Moi drodzy, to jest sklep, w którym się nie opłaca być policjantem, no ale spróbować trzeba, nie? Dawaj, jeszcze raz spróbujemy. A może spróbuję aresztować? O, jak się aresztowuje? Dobra, idę kogoś zaaresztować. <gasps> O nie, ja widzę tutaj glutenika. Ej, Nathan!
Dzień dobry, panie policjancie.
Ono tutaj, ono tutaj.
Puść mnie, panie policjancie!
Chłopie, przegiąłeś. Przegiąłeś.
Puść mnie!
<laughs> Co ty się tak miotasz? Do więzienia powiedziałem.
Puść!
Do więzienia.
Puść mnie!
Kurde, rozwalił. <laughs> Twój kolega mnie rozwalił.
Jest! I nie wsadziłaś mnie do więzienia, mogę być na wolności.
No nie. O nie, to, się, to by tylko się raz to udało, pamiętaj. To był twój pierwszy i ostatni raz.
<laughs> Jaki kurde. Pierwszy i ostatni raz.
No w sensie, że już ci się nie uda. Już ci się nie uda, zaaresztuję cię.
Zaaresztujesz mnie, tak? Ja to coś mam.
Mój policjancki radar mówi, że gdzieś tutaj musisz być.
Ja jeszcze kradnę. Dzień dobry, panie Nachalku.
O, siema. Dobra, mam cię.
O nie, dlaczego ja się nie mogę ruszyć?
Mam cię. Dobra, chłopie. Kur... O, o, o! O, o, jeszcze raz. O, o, o. Kurde, tam jakiś nawet Nathan był. Na, Nathan pisało. Dobra, jeszcze raz próbuję.
Gdzie jest wyjście?
Hyc. Ja ci pokażę zaraz wyjście. Zaraz ci pokażę wyjście. Gdzieś koło ubrań jest, dobra. Chyba ci z tej strony.
Ja już wiem, że ty chcesz mi pokazać więzienie.
Gdzie ten Nathan? Gdzie ten Nathan jest? Gdzieś tutaj chyba. O, widzę go.
Dzień dobry!
Chodź, pokażę ci, gdzie jest wyjście.
Chcesz mi pokazać, gdzie jest więzienie, tak?
Czemu ja ci nie mogę strzelić?
No bo ja jestem u góry! Nie, to, nie zostaniesz się tu.
Ono tu złoczyńco! Złoczyńco!
Nie będę stąd schodzić. Taki mały.
Skaczę.
Złoczyńco! Chodź ci pomogę, chodź ci pomogę wyjść. O, tam jest wyjście. <laughs> Tu, o, o, tu w środku budynku mamy takie specjalne wyjście dla chcących wyjść.
Gdzie? Gdzie?
Ale za dwa lata dopiero. <laughs>
Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapki w górę i subskrypcję. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, który obok niego jest, żeby nie przegapić kolejnych śmiesznych odcinków z Adamkiem. Pa, pa!
Narka!